Drop nowego setu Pokémon, sprawdźmy, co uda się znaleźć. Zaczynamy od Game'a, byłem w Argosie, ale niestety tam jakaś dziwna godzina była rzutu i się nie udało. Czwarta rano bodajże, wszystko sprzedane. I co? Pierwszy strzał i ETB są dostępne, super. Venusaura Boxa się udało znaleźć i ETB-ka Phantasmal Flame. Były jeszcze trzy paki blistera, ale się nie udało. Ale udało się za to je znaleźć w Smythsie. No tutaj już ETB-ków nie było, byłem o 10. No, kolejny sklep Asda Living i tutaj siadł prawdziwy jackpot. Najpierw te tiny rzuciły mi się w oczy, bo wcześniej ich chyba nie widziałem w sklepie na sprzedaż i się okazało, że mają Surging Sparks. Zobaczmy, sprzedają się po 60 funtów tutaj, ale we Francji, jak zobaczymy, sprzedają się po 110 euro, co by dawało 50 funtów zysku na jednej sztuce. Trochę ryzykowne, bo ludzie lecą w kulki i otwierają paczki, zamykają, oddają go z powrotem na Amazonie, także biorę, ale dla siebie tylko, nie będę tego sprzedawał. A tutaj zobaczcie, cały display, ledwo co wyciągnięty, wszystko dostępne. Kanto Tins, tutaj sprawdziłem te tiny z tym numerkiem, kiedyś były Evolving Skies i Lost Origin, także zobaczymy, wezmę jedną na pewno i otworzę. Tutaj D24 to nic specjalnego, te Pokebole, no ale Destined Rivals, Mega Lucario, trzy paki Mega Evolution, bierzemy. Niestety w tym tinie był tylko Stellar Crown i Obsidian Flames.